Z poplonami jest to piękne, że nieważne po co je siejesz, one zawsze spełniają komplet wszystkich swoich pozytywnych cech. Pytanie tylko, które więcej, a które przy okazji.
Czy możemy wyróżnić jakieś takie mieszanki dedykowane, specjalnie, powiedzmy, idealnie dopasowane do uprawy przed grochem, przed burakiem, przed ziemniakami?
Co to jest mieszanka? Dwa to jeszcze nie jest mieszanka, to jest para. Trzy formalnie tak, ale powiedzmy pięć to jest dopiero przyzwoicie. Tutaj nazywa się to konopiami, ponieważ też można z nich pozyskiwać włókno.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Jest to druga część rozmowy z profesorem Tomaszem Piechotą. Dzisiaj zajmiemy się bardziej poplonami przed roślinami dwuliściennymi. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie mieszanki poplonowe ułożyć przed burakami, przed ziemniakami, przed grochem czy innymi roślinami, to koniecznie oglądajcie ten materiał do końca i proszę udostępnijcie ten film dalej, jeżeli stwierdzicie, że jest on wart uwagi chociażby waszych znajomych, którzy naszego kanału jeszcze nie znają. Miłego oglądania. Panie profesorze, poruszyliśmy temat międzyplonów zbożowych w poprzednim filmie. Teraz musiał się skupić bardziej na międzyplonach przy innych gatunkach, głównie roślin dwuliściennych, chociażby przed burakami, przed ziemniakami, tak, czy przed innymi uprawami, takimi jak chociażby groch. Niemniej pan powie, czy możemy wyróżnić jakieś takie mieszanki dedykowane, specjalnie, powiedzmy, idealnie dopasowane do uprawy przed grochem, przed burakiem, przed ziemniakami?
No pewnie tak. Natomiast ja na to panu nie odpowiem, bo to są mieszanki zawierające po 8-10 gatunków. Spały panu tego nie wymienię. Natomiast no, są firmy, które oferują takie mieszanki specjalnie dedykowane właśnie pod te poszczególne rośliny.
A może czegoś ustrzegać w takim razie przed ziemniakiem, przed burakami? Na przykład słyszałem, że przed burakami nie do końca dobrym pomysłem jest gryka w poplonie, ponieważ trudno tą grykę później też w płodozmianie w burakach zniszczyć chemicznie.
Jeżeli nam zacznie się osypywać, to tak. Czyli gryką ostrożnie, żeby ona tak do początku kwitnienia tylko została na polu, to ma pan rację. Podobno, ja tego osobiście nie przetestowałem, przed ziemniakami raczej unikamy łubinów. Sprzyjają rozwojowi czarnej nóżki w ziemniakach.
W płodozmianach z dużą ilością kapustowatych niektórzy straszą słonecznikiem w poplonie, bo on jest dobrym żywicielem dla zgnilizny twardzikowej. Ale z drugiej strony zgniliznę twardzikową to poza zbożami to chyba wszystkie rośliny są podatne. No więc tutaj w mieszance tam się aż tak tego nie bał. Nie?
Tym bardziej, że pewnie też przy mieszance jednak mamy takie też trochę oddziaływanie różnych grup roślin, które trochę inaczej jednak prowadzą tą wegetację, też inaczej system korzeniowy pracuje i nie twierdzę, że one są fitosanitarne dla siebie, ale może być pewne oddziaływanie między tymi gatunkami, prawda?
Znaczy bioróżnorodność generalnie ma takie działanie, takie stabilizujące, to się nazywa opór środowiska. I my to widzimy również na polu w kontekście otaczających nas terenów, że jest wiele problemów, z którymi my w ogóle nie mamy problemu, bo opór środowiska jest zbyt duży, żeby te gatunki się rozwinęły, na przykład plaga szarańczy. Nie pamiętam, kiedy w Polsce ostatnio była plaga szarańczy. Nie? No bo opór jest taki, że zanim ona z pole na pole przyleci, to ktoś ją po drodze zeżre. I w mieszance takiej kilku gatunków, bo co to jest mieszanka? Dwa to jeszcze nie jest mieszanka, to jest para. Trzy formalnie tak, ale powiedzmy pięć to jest dopiero przyzwoicie. W takiej mieszance te antagonizmy różne i synergie działają, bo na przykład są grzyby, które pasożytują na grzybie powodującym zgniliznę. Zresztą są też preparaty biologiczne w tym kierunku. I jeżeli my mamy niewielką ilość gatunku podatnego, to te grzyby też się na polu rozwijają i w sumie może wyjść nawet lepiej. Przez to właśnie, że jest ten ciąg taki tych żywicieli, grzyba, pasożyta i wtedy nagle w rzepaku chociażby tej zgnilizny wcale nie jest więcej niż by było bez tego poplonu.
W poprzednim filmie wspomnieliśmy troszeczkę o prosie. Tutaj jest też pytanie naszego widza o stosowanie prosa jako właśnie taki poplon międzyścierniskowy. Pan na prosie pracował przez wiele lat, prawda? Jako też poplonie i roślinie głównej. Jakie ma pan zdanie właśnie na temat tej uprawy?
No proso u nas jest troszeczkę zawodne, bo to jest roślina mocno ciepłolubna i większość poplonów siejemy późno i ona już nie zdąży się mocno rozwinąć. Czyli jeżeli siejemy dość wcześnie, czyli najlepiej w lipcu, to możemy przyjąć, że to może być duży udział w tej mieszance. Wtedy ma to jakiś większy sens. Zresztą to samo dotyczy sorga, to samo dotyczy soi. To muszą być wczesne siewy, bo zasiejemy to po połowie sierpnia. Nasze rośliny w sensie z naszego klimatu spokojnie jeszcze się rozwijają do zimy, a te gatunki wytworzą małą rozetkę i w zasadzie nie wiedzą, co z sobą zrobić.
A też pytanie, czy takie proso na przykład, które jest w mieszance po zbożach, czy to jest też dobry pomysł, czy ono robi dobrą też robotę w kontekście gdyby tej bioróżnorodności, no bo zbieramy zboże i siejemy też roślinę jednoliścienną, prawda?
No jeżeli potem znowu będzie zboże, to faktycznie się zastanowić. Natomiast jeżeli to ma być pod rośliny dwuliścienne, zawsze to jest jednak troszeczkę coś innego. To jest zboże, ale fizjologicznie oddalone i biologicznie Tak jak powiedzmy inne zboża i kukurydza też poza fuzarium tam nie, większość chorób już tak się nie rozwija, to samo wiele szkodników już jest innych. No więc tak samo jak z tym owsem, no jeżeli mamy same zboża, to nie, ale jeżeli tych zbóż jest przyzwoicie w płodozmianie, możemy to rozważyć.
Bardzo lubię takie precyzyjne pytania, które też zachęcają do precyzyjnej odpowiedzi. Ile azotu może wynieść poplon grochowo-bobikowy zlikwidowany wiosną? Mulcz masy zielonej.
Proporcjonalnie do ilości biomasy, jaka urosła jesienią. Czyli jak będzie taki na jesień 30 kg, jak będzie taki to 60, a jak będzie taki to 90. Mniej więcej.
Mniej więcej. Okay. Dziękuję za precyzję, bo to faktycznie, no tak obrazowo, ale fajnie, fajnie to pokazuje.
Proszę bardzo. No, zawartość w tonie jest mniej więcej taka sama zawsze, więc ile ton wyprodukujesz, tyle tego azotu masz.
Pytanie o poplon pod soję i groch po zbożach. To pytanie myślę, że ma podwójne dno, bo faktycznie często rośliny motylkowe siejemy w poplonach. Więc tutaj jak dobrać tą właśnie mieszankę poplonową pod motylkowe?
No na pewno bez bobowatych.
Czyli gumy krzyżowe i co jeszcze? Właśnie gryka.
A nie, no w zasadzie wszystko, co nie jest motylkowe. Gryka może być, facelia, gorczyca, rzodkiew, nawet żyto w takich mniej zbożowych płodozmianach, bo tutaj z jednej strony te poplony mają okrywać glebę, czyli robić to, co zawsze, ale z drugiej strony one też wychwytują azot z gleby, który jest strączkowy w pewnej ilości potrzebny, szczególnie na start. Więc ta masa rozkładająca się wiosną będzie tego azotu troszeczkę im uwalniała, żeby zbudowały biomasę i potem mogły przejść w taki tryb samożywny.
Mhm. A czy tutaj na przykład rozróżnienie między motylkowymi drobnonasiennymi typu koniczyna właśnie chociażby, a grubonasiennymi typu bobik czy groch, czy tutaj ma znaczenie, bo to jednak są okej, mówimy w starej takiej nomenklaturze, nie? Że to jest motylkowe i to jest motylkowe, drobnonasienne i grubonasienne. Czy tutaj jak gdyby jest trochę wykluczenia, żeby drobnonasiennych typu na przykład chociażby też wyka, tak nie siać przed grubonasiennymi w poplonie, czy tutaj już takiego jakiegoś mostu nie ma między nimi?
To znaczy generalnie bym nie siał, bo one wiążą azot, to jest jedno, więc wzbogacają glebę, przez to ta strączkowa słabiej pracuje, więc ona znowu tego swojego potencjału nie wykorzysta. Poza tym jednak są niektóre choroby wspólne, bo to jest wszystko jedna rodzina i jeszcze jest ryzyko, chociaż w Polsce póki co małe, pojawienia się bakteriofagów, czyli przede wszystkim wirusów, ale również drobnych bakterii, które wyjadają z gleby bakterie brodawkowe. No i wtedy to się objawi niestety na każdej bobowatej.
Rzodkiew oleista jako poplon w płodozmianie z rzepakiem. Czy bać się kiły kapusty w takim przypadku, czy jak gdyby ta rzodkiew, mimo że to jest ta sama grupa i rodzina krzyżowych, no nie powoduje ryzyka?
Powoduje. Każda roślina kapustowata, również chwasty kapustowate, są żywicielami. Pytanie tylko, jak długo ona przebywa na polu. Kiła ma swój cykl rozwojowy.
I to się mierzy niestety, żeby nie było za łatwo, nie tylko w dniach, ale również w temperaturze. Zresztą podobnie jak wiele innych małych organizmów, im cieplej, tym szybciej się rozwijają. I tutaj, jeżeli ona jest tylko na chwilę na polu, nie zdąży się kiła w pełni kolejne pokolenie rozwinąć. Jak będzie dłużej, a rzodkiew możemy siać nawet w lipcu i ona będzie się pięknie do jesieni rozwijać, to tutaj tak. Z tym, że jak na polu kiły nie ma, to nie ma tematu. Kiły strzeżemy się w inny sposób, chociażby myjąc sprzęt, przejeżdżając z pola na pole i w takie sposoby. Więc jak kiły nie ma, to temat jak gdyby na razie nie istnieje. Ewentualnie się możemy zastanowić nad innymi chorobami, które się na tej rzodkwi rozwiną, a które też w rzepaku będą uciążliwe.
Bardzo fajne pytanie o roślinę zwaną krotolarię rózgowatą. Pan mówi, że to też może inaczej nazwać, prawda? Tą grupę.
Tak jest, klekotnica po polsku. Albo nawet gruchawka.
Klekotnica, gruchawka. Okej, chociaż też niektórzy mówią konopia słoneczna.
Ale to jest taka kalka bezpośrednio z angielskiego sunn hemp, bo tak jest po angielsku.
Tak jest. Czy jest to dobra roślina do siania w poplonie w Polsce?
Pożyjemy, zobaczymy, bo jeszcze panu nie mówiłem, mamy to zasiane, na razie takie. Mój magistrant również ma to u siebie zasiane na polu, już na takiej plantacji produkcyjnej. No to jest roślina tropikalna. Ona pochodzi tak naprawdę z Indii, więc warunki są zupełnie inne. I podejrzewam, że będzie tak samo jak z sorgiem, będzie tak samo jak z soją. Jak zasiejesz wcześniej, to się będzie rozwijała. Jak zasiejesz po połowie sierpnia, to pewnie z tego nic nie będzie. I jeszcze jest drugi problem, na który ja na razie nie znam odpowiedzi. Bakterie brodawkowe. To jest roślina motylkowata. Czy w naszych glebach są bakterie odpowiadające tej roślinie? Bo musimy pamiętać, że różne plemiona roślin motylkowatych współżyją z różnymi szczepami bakterii.
Dokładnie. Właśnie tutaj też jest pytanie od naszego widza <laughs> dotyczące szczepionki. Czy szczepionka sojowa, czy na przykład z sułbinu byłaby tutaj ok?
Nie. Nie. Niestety nie pasują zupełnie. To musi być szczepionka przeznaczona na przykład do fasoli mungo, fasoli adzuki, czyli zupełnie do innej grupy roślin. Czyli na razie jedyna nadzieja, że w naszych glebach te bakterie są.
Okej, ale pod kątem prawnym to myślę, że wynika to pytanie też ze względu na tą kalkę językową. Nie jest to roślina, która byłaby zakazana, bo jak się myśli o konopiach, to mówię o tej kalce językowej, tak?
Nie. Nie, nie. Konopie to jest jeden gatunek, cannabis sativa, czyli konopie siewne. Tutaj nazywa się to konopiami, ponieważ też można z nich pozyskiwać włókno i poza tym roślina też rośnie taka dość wysoka, prosta, trochę podobna z wyglądu, trochę do konopi. No kształt liści, a kwiaty to już zupełnie ma inny. Tu pod tym względem żadnych ograniczeń.
Jeżeli chodzi też na przykład o warunki takie typowo wielkopolskie, to jest też roślina, która dosyć dobrze znosi brak wody, prawda, w glebie, więc jakby jeszcze było bardzo gorąco, <laughs> to może by ten wzrost był inny.
No oczywiście. No oczywiście, byle nie zabrakło do wschodów.
Tak.
No to w każdej rośliny jest moment krytyczny.
Jakie poplony siać, żeby przynosiły korzyści dla gleby? Tak naprawdę pytanie wytrych, bo pewnie podejrzewam, że większość poplonów, które siejemy, no po to to robimy, żeby karmić glebę.
Tak jest. Z poplonami jest to piękne, że nieważne po co je siejesz, one zawsze spełniają komplet wszystkich swoich pozytywnych cech. Pytanie tylko, które więcej, a które przy okazji. Czyli jeżeli będziemy mieli poplon na paszę i większość biomasy wyniesiemy, no to ten wpływ na glebę będzie mniejszy, bo zostawiamy mniej biomasy. Ale korzenie, ściernisko, ten cały czas przykrycia gleby będzie oczywiście bardzo korzystny. Czyli poplon zamiast bez poplonu zawsze jest korzystny. Ale jeżeli się tak już bardzo upieramy, to na pewno mieszanki minimum 5 gatunków i rośliny w tej mieszance występujące o mocnym systemie korzeniowym.
A co pan profesor myśli o tym, żeby uprawiać plon główny razem z poplonem? Tutaj mam na myśli chociażby takie ćwiczenia, które są wykonywane w Polsce przez rolników typu wsiew rzepaku w łubin, który był wsiany miesiąc wcześniej. Czy jest to jakiś pomysł na to, żeby trochę, powiedzmy, że dokarmić ten rzepak na jesień?
Tak zwany siew zielony.
Tak.
Jest różne wersje tego są. Generalnie z punktu widzenia gleby sytuacja idealna. Bo gleba rozwija się i buduje w naturze cały czas pokryta czymś żywym. Więc z tego punktu widzenia miodzio. Pytanie tylko, czy technicznie to się uda.
Technicznie i chyba też kwestia wody, tak myślę, jako element.
No i to jest właśnie jeden z punktów technicznych. Nie? Czy nam ten łubin, czy bobik, bo bobik byłby tu jeszcze lepszy i też gleby pasuje glebowo bardziej z rzepakiem, jednak tej wody trochę wypije. Z drugiej strony zacieniając pole, ogranicza parowanie tej wody, więc tu każdy musi wyćwiczyć sam, bo też pytanie, rozstaw rzędu w rzepaku, norma wysiewu bobiku, termin siewu bobiku, czy tamtego łubinu. Czy zostawić go, niech sobie sam wymarznie, czy jednak wcześniej trzeba go przy okazji zabiegów chwastobójczych wykończyć. No tych szczegółów niestety nie podpowiem, bo to jest temat zupełnie u nas nowy.
Mhm. A ja tak wiem, że testują.
Ale jak najbardziej, jeżeli się uda, chwalić ich za to.
Mhm. A czy przy rzepaku to w ogóle myślę, że to jest pewnie chyba technologia głównie pod uprawę pasową, tak sobie myślę, bo wtedy łatwiej też wsiać ten rzepak, jak gdyby w rzędy, prawda, jeżeli mamy już wysiany wcześniej ten poplon w cudzysłowie.
No też. Czy no na pewno te technologie co 45 cm.
Mhm. A z drugiej strony, no chyba by trzeba było mieć naprawdę czyste pole, żeby tego poplonu nie zniszczyć z ochroną chwastobójczą, bo większość preparatów nalistnych, jak nie wszystkie tak naprawdę w rzepaku, jeżeli to będzie roślina motylkowa, no to ją w tym momencie zniszczą.
No pamiętajmy też, że bobik jak nam urośnie od sierpnia do zimy taki, to on bardzo ten rzepak zacieni. I wtedy walka o słońce powoduje, że rzepak się wyciąga, czego też nie chcemy.
A co z poplonami na madach? Tutaj mam na myśli przede wszystkim dobór mieszanek, ale też całą technologię tak naprawdę zniszczenia, uprawek, które później są, bo to jednak są gleby ciężkie w uprawie, prawda?
Tak jest i będą ciężkie uprawy.
No lepiej byłoby to zasiać trawą i nie wjeżdżać jak mokro i mieć święty spokój. Jak wszystko, co jest na madach, mówimy o takich madach ciężkich, gliniastych, bo ja znam też takie mady, gdzie się żwirownię otwiera, to myślę tak, co go potrzebuje mada w pierwszej kolejności, kiedy wchodzimy z rośliną tą główną, to żeby na wierzchu nie tworzyła się od razu skorupa taka zesychająca się, która potem nie przyjmuje wody, na początku traci tą wodę.
Rzecznych.
Czyli ja bym zrobił głęboką uprawę przed siewem międzyplonu, żeby on dobrze przerósł tą warstwę, na ile da radę, a potem już tylko pracował płytko i wtedy ta masa główna poplonu wymieszana, no tak mniej więcej, stworzy właśnie takie zabezpieczenie przed tworzeniem tej mocnej skorupy. Ale to trzeba delikatnie wypróbować najpierw na mniejszym kawałku, bo jak mówię, to zawsze jest trudny temat.
I to jest też kwestia maszyn pewnie też.
No oczywiście.
Dzięki, że obejrzeliście te dwa takie bardzo merytoryczne odcinki dotyczące poplonów. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia albo też propozycje tematów, które moglibyśmy ograć w najbliższych tygodniach, to piszcie je proszę w komentarzach. A teraz chciałbym zaprosić Was do obejrzenia trzeciej części rozmowy z panem profesorem Tomaszem Piechotą, która ukaże się za kilka dni na kanale, a która jest taką sumą odpowiedzi na komentarze bardziej uprawowe, komentarze, które pojawiły się pod ostatnim postem na naszym kanale. Do zobaczenia.